Pana Rejowe gadanie. Nie pożywa jak chciałby nawet człek poczciwy, nie poziera na krówki swoje ni gąsięta, nie rad słonku, że świeci, miesiącowi krzywy, ledwie czoło wygładzi w betlejemskie święta. Gorzko miód mu smakuje, gorzko słowa w uściech, nie pośpiewa przy lutniej chyba gorzkie żale, nim szukać się zachce radości w rozpuście, żonka milczy i drobiazg nie świergoli wcale. Skąd pogodę wziąć ducha, skrzynie puste, sień głucha, cnoty grosza nie rodzą, jeszcze w spaniu przeszkodzą. Świat każdego po wodzie, kto z poduszką w niezgodzie. Niecnotliwie asyto pożywać też sztuka, mało znać Machiawela, wiedzieć co się dzieje. Niepoczciwa u ludzi kosztuje nauka, szyja zmięknie w terminie, a dusza stwardnieje. Skryją szlachetne serce, pozłacane blaszki, nos się z wiatrem znać będzie, jak kurek na dachu. Zamiast szczerych przyjaciół śliskie złodziejaszki, za prawdziwe kochanie uległość ze strachu. Skąd pogodę wziąć ducha, ludzka zawiść nie głucha, niby czasem jest władza, jeszcze w spaniu przeszkadza. Świat takiego po wodzie, kto z poduszką w niezgodzie. Przecz narzekać, że Stwórca człeczych krzywd nie płaci, Bóg nie szlachcic pijany, co złociszem błyska, nie jest cnotą ni hańbą wstyd z podartych gaci, ani ból zasługa, ani świat kołyska. Sprawiedliwość niebieska od królewskiej inna, to cierpieniem nagrodzi, to bogactwem stoczy, opatrzności wyroki jak po deszczu rynna. Kto jeno w niebo patrzy, tego i zamoczy. Szczęście oka jest mgnienie, człowiek mądre cierpienie, dobry sen sobie mości, kto nie kocha się w złości, a i żyć będzie słodziej, kto z poduszką jest w zgodzie. Szczęście oka jest mgnienie, człowiek mądre cierpienie, dobry sen sobie mości, kto nie kocha się w złości, a i żyć będzie słodziej, kto z poduszką jest w zgodzie.